Centrum Słuchu i Mowy stawia przede wszystkim na pierwszym miejscu innowacyjność, nie tylko w aspektach medycznych, jeżeli chodzi o leczenie pacjentów, ale także o te aspekty techniczne, czyli obsługę naszych pacjentów. Dążymy do tego, żeby jak największa ilość procesów realizowanych przy obsłudze pacjentów była poddawana procesowi cyfryzacji. Chcieliśmy także odciążyć pracę naszej rejestracji, ale także niejako wykluczyć troszeczkę czynnik ludzki właśnie w tym aspekcie potwierdzania wizyt naszych pacjentów. Zaczęliśmy się również interesować tematem wirtualnej rejestratorki w aspekcie pacjentów, którzy nie potwierdzali wizyty i na te wizyty się nie stawiali. Także tutaj chodzi również o optymalizację grafików pracy naszych lekarzy. Ale także nie ukrywam, że jeżeli chodzi w ogóle o sam produkt firmy Talkie, dowiedzieliśmy się o nim podczas zeszłorocznej konferencji organizowanej przez firmę Gabos, gdzie takie innowacyjne technologie również są przedstawiane i tam po raz pierwszy o takim rozwiązaniu usłyszeliśmy i po prostu się nim zainteresowaliśmy.